Znowu to samo. Znaczy to samo. Widzicie? Panewka na panewkę wlazło, zaspawało i chuj, nie mogę wybić korbowodu w górę. Zaspawało na amen. Już napierdalam młotem wszystko. I nie idzie. Normalnie zaspawało. Nie wiem, co to robić. Jeszcze go młotem dalej, może jakieś macie sposoby, nie wiem. Co tu jeszcze można zrobić z tym? No muszę jakoś to Muszę jakoś to wybić do góry. Wtedy parę razy młotem została, ale panewka na panewkę nie wlazła. Teraz panewka na panewkę wlazła i chuj. Zaspawało, amen. Młotem walę, nic nie daje. Jebać to tam. Złom to złom tam, kurwa.